Proszę usiądźcie. Kolejna Ewangelia, Ewangelia Janowa, czyli Ewangelia tego umiłowanego ucznia, więc coraz bardziej, coraz większa głębia. Tydzień temu Jezus mówił o sobie: ja jestem dobrym pasterzem i moje owce znają mnie. Znają, to słowo znać, czyli wejść w intymną relację. I dzisiaj Chrystus podaje jeszcze głębszy obraz tej intymności. Mówi: ja jestem prawdziwym krzewem winnym. Prawdziwym krzewem winnym. Dlaczego to słowo prawdziwym? Ponieważ tylko prawdziwy krzew winny może wydać właściwe owoce. Że winogron, czyli to, co jest owocem krzewu winnego, nie będzie cierpki. Pamiętamy skargę Boga przez proroka, że naród jest właśnie jak taka winorośl, która wydaje cierpkie owoce. I dzisiaj Chrystus mówi, że Ojciec jest tym, który go uprawia, ten krzew winny. Czyli tak naprawdę to w Bogu samym, w Bogu Ojcu objawia się prawda o tym, jacy my jesteśmy jako Kościół. To Bóg ostatecznie ma dostęp do tego i On wie, kto ma być usunięty, a kto będzie przynosił owoc obfity. Zresztą Chrystus mówi dalej: każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. To jest właśnie prawda, prawda, która objawia się w miłości. Ona też ma to działanie oczyszczające, a nawet odcinające. Więc w gruncie rzeczy to dla nas jest też ważna lekcja, że to nie my mamy dokonywać oceny innych, tylko naszym zadaniem jest trwanie w tej takiej, można powiedzieć, ogromnej jedności. To jest taka jedność organiczna. Czyli czy dzisiaj mogę sobie tak odpowiedzieć na pytanie, czy we mnie jest taka myśl, takie stanowcze, głębokie przemyślenie, że bez Chrystusa nie ma mojego życia. My czasami tak mówimy, że bez rodziny nie ma życia, że bez pracy nie ma życia. Ale czy rzeczywiście w mojej mentalności, w moim myśleniu jest zakorzeniona ta prawda, że moje życie kończy się i zaczyna w Chrystusie? I to jest bardzo mocno przemieniające. Zresztą Chrystus mówi też dzisiaj do swoich uczniów: wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Czyli mamy kolejne wskazanie Chrystusa, słowo codziennie przyjmowane od Chrystusa.
I w tym słowie należy trwać. Dlatego też dzisiaj Jan Apostoł mówi o spełnianiu, o zachowywaniu przykazań. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Miłość chrześcijańska, która jest wolna od lubię, nie lubię, od jakichś układów, od jakiegoś mniemania. Dlaczego czynię dobro? Dlatego, że Chrystus mnie do tego wzywa, a nie dlatego, że jest to dla mnie wygodne, bo będę miał z tego jakiś interes, bo sąsiad mnie pochwali i tak dalej, idąc dalej. No właśnie o to chodzi. Chrystus mówi, że jakby znakiem tej przynależności do Niego, zakorzenienia się w Nim jest ten owoc, który przynosimy. I oczywiście nie sami z siebie. I dzisiaj też Dzieje apostolskie dają nam przykład Szawła z Tarsu, który tak radykalnie przemienia swoje życie mocą Chrystusa, że to już jest inny człowiek. Był Szaweł, jest Paweł, apostoł. Był Szaweł zabójca, który mówi o sobie, że jest jak płód poroniony, a oto jest apostoł narodów, nazywany przez nas i przez tych, którzy po nim przyjdą. Więc tak radykalna przemiana po spotkaniu z Chrystusem. I dlatego też dzisiejsza Ewangelia jest dla nas takim wezwaniem do tego, żebyśmy się po pierwsze nie bali oczyszczenia. Co mówi też Chrystus? Każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. To jest wskazanie duchowe. W świecie ducha, w świecie trwania w Chrystusie nie ma owocności bez oczyszczenia. Nie traktować to, co nam się dzieje w życiu, jako jakiś dramat. My codziennie, każdego dnia przez Boga Ojca w Chrystusie jesteśmy oczyszczani z niepotrzebnych przywiązań, z tego, co w nas jest uschłe, co nie przynosi owocu, co tak sterczy, jak taka uschła latorośl. Jak nie ma oczyszczenia, no to możemy czasami być i też zgorszeniem dla siebie i dla świata. Ale jest jeden warunek, że trzeba trwać w Chrystusie przez zanurzenie w Jego Słowie. Ja wielokrotnie z tego miejsca mówiłem i powtórzę to jeszcze raz pięknie, jeżeli ktoś jest pobożny. Niech taki będzie. Ale jeżeli nie ma słowa codziennie, to żadna pobożność nic nie znaczy.
Bo wtedy to jest budowanie własnego pałacu. A to Słowo Boże jest zawsze obiektywne i zawsze żywe. I dlatego trzeba nam nieustannie powracać do gorliwości wobec Słowa. Słowo nas oczyszcza. Słowo stawia nas w prawdzie. Słowo Boże stwarza nas na nowo. Tak jak u początku świata w Księdze Rodzaju Bóg stwarza przez Słowo, tak i teraz Bóg posyła swoje Słowo, czyli Jezusa Chrystusa, po to, żeby każdego dnia stwarzać nas na nowo. I to Słowo ma kształtować nasze czyny i nasze działania. Tak jak mówi dzisiaj apostoł Jan, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Słuchając Bożego Słowa, które działa, wchodzimy w sferę od razu czynów i prawdy. Słowo Boże nigdy nas nie zachęca do stagnacji, tylko do działania. Przemieniajcie się w myśleniu, <clears throat> mówi apostoł Paweł. I dlatego prośmy dzisiaj właśnie o tę ogromną jedność z Jezusem na tyle skuteczną, żebyśmy byli świadectwem, żeby ludzie patrząc na nas rzeczywiście widzieli tą owocność, czyli to, że przynosimy owoc obfity. Powstańcie.